Witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem chcę Państwu opowiedzieć o tym, jak strach oraz stres, czyli SS, <laughs> strach oraz stres bardzo mocno wpływają na ograniczenia zakresu ruchu w naszych stawach i na długi termin patrząc mogą być przyczyną depresji zupełnie zdrowego człowieka. I tak jak tutaj Państwu pokazuję przykłady, to wiele badań naukowych prowadzonych jest w taki sposób, no, gdzie badają podobnych pacjentów do mnie, może inną metodyką, ale badania są prowadzone. I osoby, które się uczą na podstawie badań, to te osoby mają jakąś wiedzę teoretyczną, że ktoś coś gdzieś się zachował i tak dalej. Na przestrzeni jakiejś tam grupy pacjentów, pewnej grupie coś się pomogło, coś nie pomogło, czy nie było żadnego efektu. Tak ja, proszę Państwa, uczę się od każdego pacjenta i na każdym pacjencie jego zachowań, bo się okazuje, że każdy pacjent to jest indywidualny. I to jest indywidualna jednostka chorobowa, cokolwiek to jest. Nie da się tego stabilizować. Zobaczcie, w tej chwili jest taka no, dość dziwna sytuacja, dość dziwna tendencja, że próbuje się stabilizować różne jednostki chorobowe i na te jednostki chorobowe tabelarycznie przypisać jakąś terapię, tak? To taka jest idea. Jeżeli ta idea zostanie zrealizowana, to wtedy tę bazę danych przekazuje się dla tej sztucznej inteligencji. W tej chwili modna jest sztuczna inteligencja i zamiast lekarza sztuczna inteligencja będzie leczyła. Taka jest idea, a ta idea na chwilę obecną prowadzi donikąd, ponieważ sztuczna inteligencja zbyt dużo się myli, a zbyt dużo się myli, ponieważ jest nierealne, to jest niemożliwe, żeby według jednostki chorobowej zrobić leczenie dla pacjenta, ponieważ do tego musi być dodatkowa wiedza i specjalistyczne testy funkcjonalne, które pewne rzeczy wykluczają, pewne rzeczy potwierdzają. I tak ostatnio miałem takiego pacjenta, który przyszedł do mnie z bólami, proszę Państwa, kręgosłupa. Objawy typowe dla rwy kulszowej. No w porządku. Pacjent zdjęć rentgenowskich nie miał. Proszę pacjenta, żeby wykonał test palce podłoga. Proszę Państwa, test palce podłoga u tego pacjenta wynosił 60 cm. Ten wałek ma długość 60 cm.
I pacjent skłonił się do tego wałka, tak żebyście mniej więcej widzieli, o tutaj bokiem, czy to był test Lasègue'a u tego pacjenta. Tyle. To był jego skłon w przód, tyle. To było tak, palcami dotykał podłogi, 60 cm ponad podłogę. Mierzyłem miarką. Nie było na oko, tylko mierzyłem miarką. 60 cm palce powyżej podłogi. Proszę Państwa, wszystko się zgadza. Pacjent, wszystko się zgadza. Pacjent narzeka na bóle kręgosłupa. Test palce podłoga to potwierdza. Cóż więcej trzeba? No, trzeba przeprowadzić dodatkowe testy kontrolne, potwierdzające ten test palce podłoga albo zaprzeczające testowi palce podłoga. No i teraz wykonałem test Lasègue'a i przy teście Lasègue'a, czyli wyprost nogi prostej w kolanie, tutaj no nie chcę przestawiać tej kamery, więc powiedzmy, że to jest noga, albo przestawię kamerę, żebyście lepiej widzieli. Zobaczcie, test Lasègue'a u pacjenta był, proszę Państwa, taki, że jak pacjent leżał na plecach, troszkę dalej jeszcze kamerę odstawię, to jedna noga podnosiła się tak mniej więcej na 45 stopni, druga na 75. Taki był test Lasègue'a. Proszę Państwa, mamy pierwsze przekłamanie, tak? Jeden test przeczy drugiemu. Test palce podłoga mówi, że pacjent ma rwę kulszową. Test Lasègue'a 45-75 mówi, że pacjent żadnej rwy kulszowej nie ma. No teraz pytanie, który test jest właściwy. To jest dopiero zagadka. Zdjęcie rentgenowskie pacjent nie miał, rezonansu nie miał. Szedłem dalej, drążyłem temat. Poprosiłem pacjenta, żeby się położył na brzuchu. Sprawdziłem mu palpacyjnie plecy, a wcześniej jeszcze zrobiłem zakresy ruchu w stawach biodrowych, skokowych, kolanowych i tak dalej. I tam wszystko ładnie chodziło. Jedynie były zablokowane stawy biodrowe. Troszeczkę za mocno były zablokowane, ale no, mogło być. Pacjent był młodziutki, tak, około 30. Poprosiłem pacjenta, żeby się położył na brzuchu. Pacjent położył się na brzuchu. Plecy, proszę Państwa, mięciutkie, no prawie że jak pupcia niemowlaczka. Całe plecy. Więc mamy trzy testy. Test palce podłoga, 60 cm palce powyżej podłogi. Rwa kulszowa. Test Lasègue'a, 45-75 stopni. Rwa kulszowa odpada. I test palpacyjny, gdzie ciało mięciutkie, luźniutkie, żadnych tam napięć nie ma. Pacjent nie ma rwy kulszowej.
Jest pytanie, co pacjenta dolega, co pacjentowi dolega, jaki ma problem i dodatkowo, dlaczego jest taki problem z testem Lasègue'a, dlaczego pacjent się nie skłania do przodu. Teraz, proszę Państwa, po nitce do kłębka, jak rozmawiałem z pacjentem, okazało się, że pacjent przez ostatni czas bardzo mocno chorował, miał różnego rodzaju dolegliwości bólowe, bardzo się bał bólu. I każdy skłon, każdy ruch większy w stawie, to miał od razu hamulec w głowie, że pojawi się ból. I on blokował głową. Miał problem tutaj. Nie w sensie psychicznym, że miał jakieś depresje czy tam jakieś coś, po prostu miał tutaj problem, strach się pojawiał. Strach był silniejszy od jego działania, od jego dobrych chęci. Położyłem pacjenta na plecy, nie na plecy, tylko na brzuchu, zrobiłem masaż, pacjent się troszeczkę rozluźnił, jak to się mówi, nabrał troszeczkę chęci do życia. Widziałem, że się przestał bać. Jeszcze sprawdziliśmy, jak się zginają stawy biodrowe, bo były one lekko przyblokowane. Udało się odblokować stawy biodrowe. I proszę Państwa, po takiej krótkiej terapii mówię pacjentowi mniej więcej w ten sposób, że tak, pacjent nie ma żadnych problemów z głową, pacjent nie ma żadnej rwy kulszowej i moja prośba taka, żeby bez żadnego zastanowienia się zrobił test palce podłoga, bo według mnie dotknie palcami do podłogi bez problemu, mogę się pomylić o 10 cm. Pacjent stanął i wykonał tak. Było tyle. Wykonał. Zatrzymał się około palcy 20 cm nad podłogą. Szok. Jednocześnie błysk myśli. Mówi do mnie, spróbuję jeszcze raz. Przestał się kompletnie bać. Bez strachu, bez niczego. Zszedł, proszę Państwa, palce 5 cm nad podłogą. Czyli zobaczcie, żebyście tutaj mieli porównanie. 5 cm nad podłogą to jest mniej więcej wysokość tego, tak? Zaczynaliśmy stąd, po terapii doszedł dotąd.
I dlaczego mi się to udało zrobić? Dlatego, że bardzo pieczołowicie byłem zainteresowany tym, jaka jest przyczyna dolegliwości bólowych kręgosłupa czy okolic kręgosłupa u pacjenta i wykonałem kilka testów, dociekając, dlaczego są one sprzeczne ze sobą, tak? Test Lasega bezbłędnie rwa kulszowa. Nie test Lasega, tylko test palcy podłoga. Bezbłędnie rwa kulszowa. Test Lasega, gdzie podnosimy nogi do góry, rwa kulszowa odpada. Test palpacyjny, gdzie palpacyjnie sprawdzam plecy, nogi, rwa kulszowa odpada. W związku z tym problem jest w głowie. Gdzieś jest strach, gdzieś jest blokada. Skupiłem się na tym, żeby pacjenta rozluźnić fizycznie, psychicznie. Udało się to zrobić. Strach już nie był tak silny. Pacjent nabrał wiary w to, że może bez bólu się skłonić i bez problemu. Brak strachu spowodował, że pacjent bez problemu dotknął palcami no powyżej 5 cm na podłogę. Na upartego, gdyby się uparł, pewnie by dotknął palcami podłogi. To zobaczcie Państwo, jak potężna jest blokada psychiczna u pacjenta, jeżeli pacjent jest zestresowany albo czegoś się strasznie boi. Tutaj pacjent bardzo się bał bólu, więc był mocno zblokowany, tak? Przedtem był schorowany, bał się bólu, był mocno schorowany z powodu tego strachu. Czy strach był przyczyną blokady? Teraz, gdyby pacjent trafił na kogo innego, ktoś inny podszedłby naukowo do tematu, strachem się tam nikt nie przejmuje z reguły, jeśli chodzi o medycynę zwykłą, tak? Więc leki przeciwzapalne, przeciwbólowe i cudów nie ma. Pacjent nadal by miał 60 cm albo i więcej, tak? Przez jakiś tam okres czasu. Leki strachu nie zlikwidują. Natomiast strach można również zlikwidować w prosty sposób, jeżeli pokażemy pacjentowi, że to, co się wydaje za niebezpieczne, jest bezpieczne. Ja to pacjentowi pokazałem. Nie raz. Skoro to pokazałem, zrobiłem dodatkowo jeszcze w trakcie terapii różne testy funkcjonalne. Ja na 100% byłem pewny, że pacjent dotknie palcami podłogi. Mówię, mogę się pomylić o 10 cm, bo to różnie z tym bywa. I pomyliłem się o 5, tak?
Więc proszę Państwa, jeżeli Państwo mają jakieś dolegliwości, bóle, to nie tylko dotyczy kręgosłupa, to dotyczy każdego stawu. Mam w tej chwili bardzo dużo pacjentów ze stawami biodrowymi, którzy boją się nanieść ciężar ciała na biodro, to biodro powiedzmy boli. Pacjent zamiast iść normalnie, to pacjent chroni biodro, wykonuje najdziwniejsze ruchy, jeszcze tutaj się podeprze laseczką czy kulą, chodzi w dziwny sposób, wygina kręgosłup, no i tak chodzi, utrwala błędne wzorce ruchowe, potem się one utrwalają, potem bez kuli chodzi źle, z kulą chodzi źle i <clears throat> noga go boli, no noga go będzie boleć, bo on źle ruch wykonuje. Więc warto pamiętać o tym, żeby wracać do tych prawidłowych wzorców ruchowych i pamiętajcie o tym, że pracą stawu zarządzają mięśnie. Z kolei pracą mięśni zarządza nasza głowa, centrum dowodzenia, które jest tutaj. Nikt nas nie uczy, jak pracować nad tym centrum dowodzenia. Ja się uczę, jeśli chodzi o swoje ciało, opanowywać ten temat przez całe życie, praktycznie od 12 roku życia. W tej chwili mam 64 lata, to już 52 lata się uczę. Jeszcze nie, w zasadzie jestem na etapie raczkowania, niewiele potrafię. Choć wydaje się, że potrafię dużo więcej niżeli przeciętna osoba. Moim zdaniem niewiele potrafię. Osoba, która <clears throat> nie ma kontaktu z pracą nad swoim umysłem, no to jest bezradna w tego typu sytuacjach. Więc pamiętajcie o tym, że centrum dowodzenia jest tutaj. Warto poświęcić czas na to, żeby pracować nad umysłem. Praca z umysłem to przypomina, proszę Państwa, takie ręczne sterowanie pilotem. To jest ręczne sterowanie pilotem. Ręcznie można dużo rzeczy zrobić. Natomiast to, co robimy na co dzień, to jest praca automatyczny pilot. Czyli na co dzień to, co robimy, to niektórzy porównują nas do zwierząt, że zwierzę robi tak i my na co dzień postępujemy tak jak zwierzęta. Zgadza się, kiedy działamy z automatu. Natomiast jeżeli dodamy do tego nasz rozum, czyli przechodzimy na ręczne sterowanie, żadne ze zwierząt nie ma ręcznego sterowania, my mamy ręczne sterowanie. Za pomocą ręcznego sterowania możemy dużo rzeczy zrobić. Mało tego, możemy naprawić błędną automatykę, czyli mamy złą automatykę działania, wprowadzamy ręczne sterowanie, czyli umysł przechodzi na ręczne sterowanie, kontrolujemy każdy swój ruch, nauczymy się prawidłowego wzorca ruchowego, uruchamiamy pamięć ruchową, która przez całe życie w nas istnieje, tą dobrą pamięć ruchową i wtedy nasze złe wzorce ruchowe wchodzą na dobre wzorce ruchowe i mamy dużo tematów z głowy, tak jak ten pacjent. On z 60 cm te palce podłogą zszedł do 5 nad, niewiele mu brakuje, niedługo dotknie palcami podłogi, może nawet i całą dłonią podłogi i temat bólów kręgosłupa po temacie wyszedł bez bólów kręgosłupa, tak.
Dlaczego? Bo udało się dotrzeć do tej właściwej przyczyny. W tym przypadku każdy rentgen, każdy rezonans byłby bezradny, bo rezonans nie powie nam, on może dokładnie opowiadać, co tam, jakie struktury i tak dalej, ale nie powie nam, gdzie tkwi strach pacjenta przed bólem, czego się pacjent boi. Tego rezonans nam nie powie. Więc my jako terapeuci musimy patrzeć głębiej aniżeli rezonans, patrzeć ponad to, co pokazuje rezonans, ponieważ rezonans jest badaniem bardzo dokładnym, ale jednocześnie bardzo, bardzo mocno ograniczonym. Daje nam bardzo skąpe informacje na temat stanu zdrowia pacjenta. Bardzo często są to mocno niepełne informacje, o czym ja się przekonuję tutaj badając pacjentów i rozmawiając z nimi, przeprowadzając z nimi wywiad i wykonując diagnostykę funkcjonalną, która bardzo często pokazuje, że problem jest zupełnie gdzie indziej, aniżeli tam, co pokazuje rezonans. Mieli Państwo tyle w tym temacie. Pamiętajcie o tym, żeby się nie bać. Nie bać. Strach to jest największy nasz wróg, plus do tego stres. Połączenie strachu ze stresem to, proszę Państwa, to jest katorga i osoba, która w taki pętlę wpadnie, że ma połączenie strachu ze stresem, czego się strasznie boi, no to tą osobę trzeba wyciszyć i pokazać jej, żeby się nie bała, tak? Bardzo często młodzi ludzie mają takie połączenie strachu ze stresem przed egzaminami, tak? Są takie egzaminy, takie, komuś na czymś zależy. Jak on pójdzie zapętlony strach plus stres, no to ma prawie 95% gwarancji, że egzaminu nie zda, chyba że jakimś cudem, tak? Natomiast jeżeli pójdziemy w drugą stronę i nie będziemy się bali, nawet jeżeli jesteśmy kompletnie nieprzygotowani do egzaminu, nie będziemy się bali, no to co? Najwyżej dostaniemy ocenę niedostateczną, nie zaliczymy, no a zawsze szanse zdania są egzaminów i dużo osób właśnie idąc na luzie na egzamin, zdaje egzamin, choć jeżeli chodzi o przygotowanie tego egzaminu, było dalekie od oczekiwań. Coś tutaj napisali, fajnie, fajnie, bardzo dziękuję, ale super komentarze. No tutaj żeście się panie i panowie wysilili. Co zrobić, gdy mamy skurcz stóp mimo odpowiednich wyników badań? Jest to bardzo dobre pytanie. Kierunek fizjoterapeuta albo osoba, która ma czucie w palcach i Wam ten skurcz rozluźni. Są dwie możliwości. Jedna możliwość to jest centrum dowodzenia w głowie, czyli jakiś problem neurologiczny. U osoby w wieku 20-30 lat jest to mało prawdopodobne, ale Zawsze można pójść do neurologa, sprawdzić. U osoby po 50, no może być taka sytuacja, natomiast najczęściej jest to problem taki, że są jakieś przykurcze w nogach, które mogą sięgać aż od pachwiny czy od kręgosłupa w dół. No i wtedy fizjoterapeuta czy masażysta, który ma czucie w palcach, potrafi tymi palcami wyczuć te przykurcze, on Wam rozluźni i macie temat, jak to się mówi, z głowy. I w tym kierunku trzeba iść. Najlepiej nauczyć się automasażu oraz masażu siebie, <laughs> no czy tak, czy tak, no automasażu. Ja taki kurs automasażu będę w najbliższym czasie prowadził i w Toruniu, i w Warszawie. Także gdyby ktoś chciał, to zapraszam, to będzie na żywo. Oraz przygotowuję kurs takiego masażu, automasażu również w wersji online. Także jeżeli ktoś mnie ogląda, nie wiem, tam z USA, z Japonii, nie wiem, tam z Rzymu, czy tam gdzieś z Afryki, no to będzie mógł taki kurs odbyć online i w tym układzie będzie no, dużo więcej wiedział, aniżeli wie do tej pory i być może są szanse, że się czegoś nauczy. Online to się ciężko pewnych rzeczy nauczyć, ale na swoje potrzeby jesteśmy w stanie dużo się nauczyć. No i plus do tego trzeba się nauczyć czytać swoje ciało, tak? Czyli pomagać do swojego ciała, nauczyć się ćwiczeń i tak dalej. Ale to jest dłuższy temat, więc najpierw kierunek masażysta, fizjoterapeuta, pozbyć się bólu, no a potem najprzeróżniejsze ćwiczenia. Przykurcze w stopach i w nogach jak najbardziej wynikają nie tyle z pracy siedzącej, ile ze złej pracy siedzącej. Jak siedzimy, no to najczęściej pewna grupa mięśni jest napięta, pewna jest rozluźniona. Jeżeli ta grupa mięśni napięta jest mocno napięta przez wiele godzin, no to wtedy to napięcie zostaje. I mamy temat, jak to się mówi, już rozpracowany, prawie że do końca. Także, mili Państwo, dziękuję wszystkim za komentarze, dziękuję za inspirację i do miłego zobaczenia w następnym filmie, a wszystkim dużo zdrówka życzę, no i jeszcze pozostałej części niedzieli. Do miłego zobaczenia w następnym filmie. Dobrze, dobrze, dobrze. Ja tutaj na ostatnie pytanie odpowiem. Czemu Pan robi taką minę, gdy czyta Pan jak osoba, która nie jadła 3 dni widząca obiad? Nie bardzo wiem, o co chodzi w tym pytaniu. Ja to pytanie skrócę. Czemu ja robię taką minę, czemu ja robię taką minę podczas czytania, jakbym przez 3 dni nie jadł, tak?
Jest to, proszę Państwa, bardzo fajny odbiór tej osoby. Pamiętajcie, że każda osoba, która mnie ogląda, odbiera mnie w inny sposób. Jedna osoba ogląda moje minki w taki sposób, jakbym przez 3 dni nie jadł, a druga osoba odbiera te same minki, dokładnie te same minki, ogląda odbiera w taki sposób, jakbym był świeżo po śniadaniu, tak? Jedna osoba odbiera, jakbym był odbolały, a druga osoba odbiera, jakbym żył bez bólu, tak? Jedna osoba odbiera, jakbym był w depresji, a druga osoba odbiera, jakbym był naładowany, taki turbo naładowany. Każdy z Państwa, który mnie ogląda, odbiera mnie na swój sposób, no i w porządku. Każdy tak odbiera, więc jeżeli komuś, powiedzmy, mój sposób uśmiechania się, czytania nie odpowiada, no to ta osoba zmieni kanał, będzie słuchała kogoś innego, komu tej osobie odpowiada ktoś inny, tak? Jeżeli komuś odpowiada mój styl mówienia i prezentacji, no to ta osoba będzie słuchała mojego kanału, no i będzie, jak to się mówi, słuchała tego, co ja mówię, bo następuje nić porozumienia, tak? Osoba, która mnie odbiera w jakiś taki sposób dziwny, no tutaj nici porozumienia nie ma, więc prawdopodobnie szkoda, żeby czas traciła na to, żeby mój kanał oglądać. Natomiast tam, gdzie jest nić porozumienia, warto w kanał się zagłębić. Jest ponad 2300 filmów i życzę, no jak to się mówi, miłego oglądania. Także nie przejmujcie się tym, że ktoś Was odbiera tak czy inaczej. Każdy odbiera na swój sposób. Jeden odbiera to w kategoriach pozytywnych, druga osoba odbiera to w kategoriach negatywnych. Każda osoba jest inna i każda osoba ma prawo do tego, żeby odbierać tak, jak odbiera. Także dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję wszystkim za oglądanie i do miłego zobaczenia w następnym filmie.